Nadchodzą walentynki. Wiele osób obawia się rozmowy z kobietą.
Nie powinni. My chcemy pomóc Tobie w tej ciężkiej sytuacji. Oto Szkoła Podrywu.
Po pierwsze, musisz wybrać swój cel.
Rozprosz swe pióra niczym paw, by szara samica zachwyciła się nimi.
Nawiąż z nią kontakt wzrokowy, jak wilk ze swoją ofiarą w Redwood Forest in Canada.
Gdy już się zorientuje, że gra się zaczęła, czas zrobić pierwszy krok.
Pamiętaj, z tego wodoboju chce wypić wiele kotów, a ty musisz być jak lew, który je przegoni i zgasi swoim pragnieniem.
Podejdź do niej w wolnym tempie i rozpocznij etap trzeci.
Mamy tu przedstawiciela rasy słabej. Zobaczmy, jak mu pójdzie. To ty jesteś samcem alfa. Pamiętaj o tym.
Twoje słowa muszą być jak dzwon Zygmunta. Pokaż, że to ty jesteś drapieżnikiem.
To nie ty masz chęć jej zaimponować. To ona ma zaimponować tobie.
Dalej mechanizm sam się uruchomi, ale pamiętaj, nie zawsze wszystko może wypalić.
Przepustką na Savannah of Love może być poczta walentynkowa organizowana przez samorząd szkolny.
Pamiętaj, nie czekaj za długo, bo twoja antylopa może się spłoszyć.